Popularną harmonijkę, czyli wąż złożony w specyficzny sposób, możemy złożyć chociażby używając do tego butli aparatu powietrznego. Taką butlę kładziemy na ziemi między naszymi nogami, a następnie wąż układamy w sposób pokazany na filmie. Aby łatwiej było nam układać wąż, można go sobie przytrzymywać na końcach za pomocą kolan. Odpowiednio zwinięty już wąż, możemy go sobie ściągnąć za pomocą chociażby taśmy ostrzegawczej, którą wiążemy na dwóch końcach oraz po środku. Gotowy wąż wkładamy do naszego pojazdu pożarniczego.